Jak to nigdy, jak to nigdy Nie wiadomo czego trzeba, by nie mądry przemóc Ty czasem słowik albo księżyc Komuś pomógł, a na rytm Serduszko puka w rytmie cza, cza. Miłości szuka w rytmie cza, cza. Czuję wszystko w rytmie Czy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migocet plomień w rytmie czach, cza, pulsują cza. skronie w rytmie czach, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Cza. Jedna czacza cza cza, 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 odmieniła mnie serduszko Puka w rytmie cza, cza. miłości szuka w rytmie cza, cza miły w rytmie cza, cza. już nie mam siły przed kochaniem bronić się Tego trzeba, by nie mądry przemóc wstyd. Czasem słowi albo księżyc komuś pomógł, A nam pomógł ten gorący rytm. serduszko, puka w rytmie czar, cza. miłości szuka w rytmie czar, cza. wiruje wszystko w rytmie czar, cza. gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy Twe. Twórca płomień w rytmie miecza, czas pulsują skronie w rytmie miecza, czas pocałuj miły w rytmie miecza, czas już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale. Cza, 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 odmieniła mnie serduszko, puka, w miecza, Cza, miłości, szuka, w miecza, Cza, Pocałuj miły w miecza, Cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Puszko puka w rytmie, cha miłości szuka w rytmie, cha bo całuj w rytmie, cza, cza. już nie mam siły przed kochaniem. Broń.